Przyniosłem ten preparat akurat do kotłowni, preparat, no to jakąś niby, że ukorzeniacz, niby, że, że zaprawa, bo to pierwszy raz z tym robiliśmy, czosnek, biopuls. Ja piec się włączy akurat, kotłowni, żeby było ciepło, żeby było świetle sfilmowane. Yy, co robiliśmy? Robiliśmy tym yy, ząbki czosnku yy, na zimę. Yy, ten pan, co nam to sprzedawał, mówi, że to tam jeden do dziesięciu, jeden do piętnastu, to na, li-, na litr preparatu piętnaście litrów wody, najlepiej bezchlorkowej. I w tym moczyliśmy ząbki czosnku we worki siatkowe i we wiadrach. Moczyliśmy niby, że pół godziny, godzinę. Piec słychać, piec się włączył. Pół godziny, czterdzieści minut. Mówił, że nawet dwadzieścia minut starczy, żeby i te ząbki zasadziliśmy na polu, bo teraz zaprawy już nie ma do czosnku, więc tak próbowaliśmy czegoś innego, bio, czegoś biopuls. Nie wiem, co z tego wyjdzie. W każdym razie ukorzeniał się bardzo ładnie. Tu piec się włączył. Ja zaraz sprawdzę, no, jaką temperaturę to ma. Ja to zewnętrzną pokazuję, co pogodową ma. trzydzieści osiem stopni, ale zaczął chyba od trzydziestu pięciu, bo mamy grzejniki w dużym plusie i piec nie musi grzać jakichś tam wysokich temperatur, bo teraz grzeje, widzę, że grzeje grzejniki trzydzieści dziewięć, rośnie w górę, a nie musi grzać wysokich temperatur, bo on, duży grzejnik oddaje już czterdzieści stopni, oddaje ciepło. Przyniosłem tutaj do kotłowni, żeby w ciepłym nagrać. No zobaczymy, co z tym czosnkiem będzie. Nie będzie porównania, tak mówiłem, bo nie, wszystko jest yy, zaprawione tym, niby to jest zaprawa, niby ukorzeniacz. Wszystko jest zrobione, cała plantacja. No ale przetestujemy to. Jakby chociaż została jedna rodnina niezrobiona, no to by było widać, co to jest. No ale jest zrobione w całości. To już normalnie chyba legalnie zapraw nie ma. Nie chcieliśmy jakiejś chemii walić. Ten czosnek i no. Ten piec zaczyna mruczeć. No się wyłączył nawet. No. Się wyłączył. Przy czterdziestu trzech stopniach się wyłączyło. Przy czterdziestu trzech stopniach się wyłączył. Pogodówkę ma dziesięć stopni zewnętrzna. Jeżeli by był, y, większa temperatura, y, bardziej na koło zera, to by się wyłączał na przykład przy czterdziestu. Teraz ma już czterdzieści cztery, bo to jest piec, y, z czaszą żeliwną, więc on teraz, y, wyłączył się tam już Minutę temu, czy ile tam, a temperatura nawet wzrosła z czterdzieści, czterdzieści trzy na czterdzieści cztery, bo teraz oddaje ciepło te żeliwo. Tam jeszcze jest taka pompa tam obiegów ciepłej wody, bo tam na piętro, czy tam na duże piętro, to by dużo trzeba wody spuścić, żeby, żeby z kranu leciała ciepła woda, czy tam z natrysku, więc jest obieg tej ciepłej wody. A tu jest tam zasobnik. On też tam jakoś tam co jakiś czas właśnie tą ciepłą wodę grzeje do wyższej temperatury, żeby zabić bakterie. Ja się na tym nie znam, bo tam ze wsi jestem wieśniak, to co mogę wiedzieć. Ale zobaczcie, zobaczcie. O, jeszcze ma, jeszcze ma, jeszcze ma temperaturę czterdzieści cztery stopnie. Tyle czasu, a do czterdziestu trzech. O, jeszcze ma czterdzieści cztery, ale nie po to tutaj przyszłem, po to przyniosłem preparat do, do, do tego, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Bateria zaczyna siadać, więc czas wyłączyć ten cały interes, ale o, teraz dopiero czterdzieści trzy, tak jak się włączy.